Jedna tabletka to dopiero start. Odlot po M-kach jak jetlag. Przyspieszył mój czas, już nie możesz stać.
Siema, z tej strony administracja CubeHarda, ze względu na zbliżającą się edycję, co?
E, E, E. CubeHarda?
A, CubeHard, no widzisz, bo ja dopiero wstałem, dobra, jeszcze raz. Siema, z tej strony administracja CubeHarda, ze względu na zbliżającą się edycję chcieliśmy wam przedstawić naszego changeloga, a więc zacznijmy od najważniejszej s- sprawy, czyli edycja już w ten piątek, czyli jedenastego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego o godzinie dziewiętnastej zero zero. Edycja opierać będzie się na diaksowych setach ochrona cztery, Unbreaking trzy, miecze netherite'owe ostrość pięć i zaklęty ogień dwa oraz P V P opierać będzie się na potkach. Poprawiliśmy generator mapy, od teraz amplituda terenu jest znacznie wyższa oraz jest znacznie więcej drzew. Kolejną zmianą na naszym serwerze jest możliwość kupna gąbki u handlarza w kategorii inżynier. Błędy zgłaszane przez nas na zeszłej edycji zostały naprawione. Od teraz rozrywka powinna być przyjemniejsza. Kolejną ważną zmianą na serwerze jest drop żelaza. Drop został powiększony. Jeżeli chodzi o skiny, to wartość skinów będzie wyższa. Dodatkowo dodaliśmy specjalny bind pod ukośnik bindy, sprawdźcie sami. <laughs> Zablokowaliśmy rozlewanie wody powyżej setnej kratki. Brak możliwości budowania na terenie gildii został zmieniony z trzech sekund na pięć sekund od ostatniego uderzenia. Dodatkowo w tym czasie zablokowane jest używanie drzwi, furtek i tak dalej. Na serwerze została wyłączona możliwość wybuchu T N T powyżej pięćdziesiątego piątego poziomu. Zmieniliśmy recepturę na Horusa. On teraz będzie on prostszy do zdobycia. Również usunęliśmy limit Horusów w ekwipunku. Od teraz, gdy zostaniesz powalony, zostanie na ciebie nałożony efekt nudności oraz mdłości. Dodaliśmy nowy system bonusów do rankingu zabójstw i wygranych wojen. Znajduje się on pod komendą ukośnik zlecenia. Dodaliśmy komendę ukośnik nagrody, która działa podobnie do osiągnięć. Uważamy, że umili wam to rozrywkę. Na serwerze został zmieniony respawn endermanów. Od teraz szansa na ich znalezienie będzie dużo większa. Cały plan edycji oraz dodatkowe informacje dotyczące rozgrywki znajdują się na naszej stronie cubehard kropka net. Dziękujemy za oglądanie, to wszystko na dzisiaj i do zobaczenia na edycji.